Tutaj od mojej strony. Jak masz na imię? Amelka.
Tosia.
Tosia.
Marysia.
Marysia. Dziewczynki, ile macie lat?
5.
Tosia ma 5, 6, 5.
6, Amelka. Marysia.
Tosia, Amelka i Marysia. Co nam zaśpiewacie?
Ułani.
Ułani, ułani. Znacie taką trudną piosenkę. A wiecie, że wczoraj był Dzień Dziecka?
Tak.
Macie jakieś życzenie na Dzień Dziecka, które chciałybyście złożyć innym dzieciom albo same chciałybyście coś dostać od losu, mamy, taty? Jedno takie, Tosia, coś ci przychodzi do głowy?
Wszystko Monster High mi tata kupił.
Jeszcze raz?
Wszystko Monster High mi tata kupił.
Tato, gdzie jesteś? Pomachaj chociaż, żeby zobaczyć, co to za tato takie rzeczy kupuje. Nie chcę pomachać, skromny. Jest tato, macha, dobrze. Brawo, Tosiu, Marysiu i Amelko. Scena należy do was. Wielkie brawa, szanowni państwo. Ułani, ułani.
Ułani, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Jedzie ułan, jedzie, żaba pobrzękuje. Uciekaj dziewczyno, bo cię pocałuję. Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Bo u was ułanów to taka ochota, lepszy wąs ułański niż cała piechota. Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Umierała, jeszcze się pytała, czy na tamtym świecie ułani będziecie.
Hej, hej, ułani, malowane dzieci, niejedna panienka za wami poleci.
Amelka, Tosia i Marysia. Dobrze mówię? Podobało się? No ja myślę. Wielkie brawa, ukłońcie się, dziewczyny. Ta publiczność należy tylko do was. Zapraszam serdecznie ze sceny tym razem, a na scenę